Dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj pan Piotr Dobrowolski, radca prawny specjalizujący się w prawie obrotu nieruchomościami. Chciałabym porozmawiać dzisiaj na temat konkurencji na rynku nieruchomości. Jakie są przejawy nieuczciwej konkurencji?
To jest zjawisko dosyć szerokie i dosyć złożone i możemy tutaj mówić o tych czynach nieuczciwej konkurencji sensu stricte, poczynając od kształtowania cen usług pośrednictwa w obrocie nieruchomościami na nienależytym poziomie, czyli w sposób, który próbuje wypchnąć konkurentów z rynku. I to jest to osławione 0%.
Tak.
Już pomijając fakt, że od nowelizacji, która weszła w życie, nowelizacji ustawy o gospodarce nieruchomościami, która weszła w życie 1 września 2017 roku, pośrednictwo to są czynności odpłatne, więc umowa zawierana na tak zwany 0%, mówiąc kolokwialnie, czyli bez wynagrodzenia, no jest po prostu umową nieważną, jej nie ma.
Tak.
Ale oprócz tego zawieranie takiej umowy za darmo, jakkolwiek ona będzie się nazywała, bo niektórzy próbowali podejść do tematu w ten sposób, że no okej, skoro nie mogę zawierać umów pośrednictwa w obrocie nieruchomościami bezpłatnie, to ja sobie to nazwę, że to jest umowa doradztwa.
Mhm.
No tylko że jeżeli zajrzymy do tej umowy i zobaczymy, jakie są obowiązki stron i wyjdzie nam z tego, że polega ten obowiązek tego doradcy, czy jakkolwiek zwanego, na tym, że mam znaleźć komuś kontrahenta i pomóc mu sprzedać nieruchomość, czy ją wynająć jakkolwiek, no to dalej mamy do czynienia z pośrednictwem.
Mhm. Mhm.
I teraz, jeżeli ustalamy tą cenę naszych usług poniżej pewnych wartości rynkowych w taki sposób, że próbujemy wypchnąć innych konkurentów z rynku, tak próbujemy konkurować ceną, ale w sposób nieuczciwy, czyli ustalamy cenę poniżej kosztów jej świadczenia, to w takiej sytuacji możemy mieć do czynienia z przejawem nieuczciwej konkurencji.
Mhm. Mhm. Tak.
Problem jest oczywiście dużo bardziej złożony, trzeba spełnić kilka przesłanek, które wynikają z tego przepisu.
Mhm.
Ale to jest bardzo powszechny element, wydaje się, metody konkurowania na rynku nieruchomości, który w pewnych sytuacjach może okazać się nieuczciwy. Idąc dalej, niektórzy myślą, ok, skoro nie mogę za 0%, to zrobię za 1 zł i będzie fajnie.
Mhm. Mhm.
Też tak nie możemy zrobić, ponieważ za 1 zł umowa jest umową pozorną. To znaczy jest to udawanie, że jest to odpłatność, kiedy tymczasem ta odpłatność nie występuje.
Mhm. Oczywiście. Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że na rynku nieruchomości usługi pośrednictwa nie kosztują złotówki.
Mhm.
I to tyle. Idąc dalej, czynem nieuczciwej konkurencji może być Podbieranie sobie klientów. Przy czym trzeba od razu zaznaczyć, to jest często, często zjawisko, przy czym trzeba od razu powiedzieć, co do zasady, konkurencja jest zjawiskiem pozytywnym i pożądanym.
Częste dosyć.
Więc to, że różne podmioty, nie tylko pośrednicy, ale w ogóle na rynku, ze sobą konkurują, czy to cenami, czy to właśnie w ten sposób, że starają się zwabić, ściągnąć do siebie najlepszych pracowników, to jest to zjawisko oceniane pozytywnie. No gdyby tak nie było, to patrząc z drugiej strony, my jako konsumenci mielibyśmy zdecydowanie gorzej. Natomiast są pewne ramy, których nie wolno przekraczać w takiej działalności.
Co to za ramy?
No i teraz, jeżeli to jest tak, że ja bym chciał Panią zwerbować, tak zrekrutować i powiedzieć, zapraszam, Pani pracuje gdzieś u jakiegoś pośrednika, ja mówię, zapraszam Panią do siebie, zaproponuję Pani lepsze warunki pracy i tak dalej, to to jest praktyka dopuszczalna, z tym nie ma problemu. Ale jeśli ja, próbując Panią zrekrutować, będę stosować metody nieuczciwe, polegające na tym, że ja będę próbował dyskredytować Pani pracodawcę w Pani oczach, pomawiać go, informacje nieprawdziwe, nieuczciwe na jego temat przekazywać, to to będzie nieuczciwa praktyka rynkowa. Podobnie, jeżeli będę chciał pozyskać w ten sposób klienta, czyli jeżeli klient ma zawartą umowę pośrednictwa z jakimś tam pośrednikiem, ja w jakiś sposób do niego docieram i proponuję mu swoje usługi. Ja mówię, wiesz, to dziękuję, ale ja już mam swojego pośrednika. A kogo? A tego i tego. Nie, a wiesz co, słuchaj, to nie ma sensu w ogóle. Daj sobie święty spokój. Tam jest na pewno źle, oni popełniają masę błędów, oni nie mają zielonego pojęcia na temat pośrednictwa, narobią ci tylko szkód i tak dalej, i tak dalej. To są niedozwolone praktyki rynkowe. Ja mogę mu zaproponować lepsze warunki. Zapytać, słuchaj, a jakie wynagrodzenia oni zaproponowali? Prawda? On powie, słuchaj, no u niego płacę 5% na przykład prowizji. No to słuchaj, ja Ci dam 4, tak? Okej, to jest dopuszczalne, prawda? O, oczywiście poniżej, jeżeli nie zejdziemy poniżej pewnego pułapu opłacalności tego, to tak możemy. Natomiast jeżeli pojawiają się te różnego rodzaju negatywne emocje, negatywne elementy, to naturalnie to są praktyki niedozwolone. Ochrona konkurencji na rynku nieruchomości to są też relacje z klientami. Bo czynu nieuczciwej konkurencji może dopuścić się po pierwsze pośrednik między pośrednikiem, ale może dopuścić się również klient.
Oczywiście.
W jaki sposób może to zrobić? Ano w taki, że przyjdzie obejrzeć nieruchomość, nie staje się moim klientem, nie podpisuje ze mną umowy, bo albo on sobie tego nie życzy, albo ja pracuję w modelu jednostronnym, czyli mam podpisaną umowę ze sprzedającym i tylko na przykład prezentuję nieruchomości.
I ta osoba przychodzi, ogląda nieruchomość, mówi, no tak, dobrze, dziękuję, pomyślę i następnie przekazuje tą informację swojemu znajomemu, członkowi rodziny i to on finalnie nabywa. Ja w takiej sytuacji domagam się wynagrodzenia od sprzedającego. Sprzedający mówi, ale chwileczkę, ale to nie jest osoba, którą ty skojarzyłeś. On sam do mnie przyszedł, prawda? I w takiej sytuacji pojawia się problem. Są na to odpowiednie instrumenty. Zarówno tak.
Można to tak udowodnić?
I takie instrumenty znajdują się zarówno w kodeksie cywilnym, jak i w ustawie o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. Mówiąc pokrótce, mówimy o ochronie informacji niejawnych. Tak? Tylko żeby to zrobić, trzeba w odpowiedni sposób zabezpieczyć interes pośrednika, wprowadzając odpowiednie klauzule do umów albo do dokumentów, które dajemy do podpisania osobom odwiedzającym nieruchomości, oglądającym. Musimy je zobowiązać do zachowania tajemnicy i poinformować o tym, że jeżeli te informacje wypłyną, te, które im przekazaliśmy, przy tym one muszą być zindywidualizowane. Musimy opisać, co to są za informacje poufne, które my przekazujemy i zagrozić konsekwencjami w sytuacji, kiedy by te informacje wypłynęły gdzieś na zewnątrz. Tak? I w takiej sytuacji ta osoba, która przekazuje informacje poufne, może odpowiadać za szkodę, jak również może odpowiadać za szkodę osoba, która te informacje wykorzystała. Podobnie mógłby z tego tytułu odpowiadać pracownik z biura, który odchodzi z tegoż biura i zabiera sobie klientów i dalej w sposób nieuczciwy, mówiąc kolokwialnie nieelegancki, sugeruje im, żeby rozwiązali umowy z tym pierwotnym jego pracodawcą i nawiązali z nim. I znowu posługując się różnego rodzaju informacjami szkalującymi, godzącymi w dobre jego imię, podważającymi kompetencje, informacjami nieprawdziwymi itd., itd. Bo w ogóle rozpowszechnianie informacji nieprawdziwych na temat innego przedsiębiorcy jest również czynem nieuczciwej konkurencji. Tak? Albo wychwalanie siebie poprzez przyznawanie sobie umiejętności, kompetencji, tytułów, których się nie posiada. To jest też czyn nieuczciwej konkurencji. I wreszcie pewien aspekt, który nie dotyczy sensu stricte ustawy o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji, ale jest bardzo powszechny, mianowicie praktyka polegająca na kopiowaniu sobie zdjęć z innych ofert, kopiowaniu opisów i tym podobnych kwestii.
Tak.
I tutaj wchodzimy już na grunt ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych. Mianowicie, jeżeli ja wykonam zdjęcia i umieszczę je w jakimś portalu, w internecie, gdziekolwiek na swojej stronie, jako element mojej oferty i ktoś te zdjęcia skopiuje następnie i użyje ich u siebie, narusza moje prawa autorskie osobiste i majątkowe. Prawo osobiste, autorskie to jest pewnego rodzaju więź, nierozerwalna więź twórcy z dziełem.
To znaczy, ja zawsze będę autorem tego zdjęcia, jeżeli ja je wykonałem. Natomiast autorskie prawo majątkowe jest zbywalne. Tak? To jest prawo do korzystania z tego dzieła. Ja je mogę sprzedać. Ja mogę wykonać fotografię na przykład i ja zawsze będę jej autorem, w związku z czym zawsze będzie przysługiwało mi osobiste prawo autorskie.
Czyli podpis pod zdjęciem na przykład.
Na przykład, ale mogę to Pani zdjęcie prawa autorskie na Panią przenieść. Tak? Przenieść, tylko wtedy przenoszę wtedy autorskie prawa majątkowe. Co to oznacza? Że gdybym ja chciał z tego zdjęcia korzystać, to muszę Panią zapytać o zgodę. Nie mogę się zrzec praw osobistych, ale mogę się zobowiązać, że nie będę oznaczać swojego zdjęcia moim podpisem. Oczywiście, jeżeli przeniosę w pełni na Panią swoje prawa majątkowe autorskie, no to ja ich nie mam, Pani nie ma. To jest tak samo, jak ja bym sprzedał Pani samochód. W momencie, kiedy go sprzedaję, no to ja już nie mogę nim jeździć, bo to nie jest moja własność. Tu jest dokładnie tak samo. Ale możemy się umówić tak, że ja udzielę tylko i wyłącznie Pani licencji, prawda? Wyłącznej, to znaczy, że ja jestem cały czas właścicielem fotografii, ale pozwalam Pani na korzystanie z niej w jakimś zakresie i to się nazywa pola eksploatacji. No, do czegoś, prawda, do eksponowania jej na portalach internetowych, stronach internetowych itd. W celu promocji, na banerach, ulotkach itd. Może to być licencja wyłączna, czyli pozwalam tylko Pani i nikomu innemu, a może to być licencja niewyłączna, że nie tylko Pani, ale jeszcze innym różnym pośrednikom. Problem, jaki funkcjonuje u nas na rynku nieruchomości, jest taki, że pośrednicy na co dzień albo wykonują sami zdjęcia, albo te zdjęcia wykonują ich agenci, albo mają współpracujących fotografów. Tylko że wszyscy żyją w przekonaniu, że jeśli zdjęcia wykonuje mój agent, to przecież moje, prawda? Albo jeśli wykonuje te zdjęcia fotograf i wystawia mi fakturę, no to moje. No nic bardziej błędnego. Jeżeli zdjęcia wykonuje fotograf i wystawia fakturę, tam jakaś usługa fotograficzna, czy sesja zdjęciowa, cokolwiek, to ja mu płacę tylko i wyłącznie za usługę, ale nie płacę mu i nie dochodzi do żadnego przeniesienia praw autorskich, tym bardziej, że przeniesienie autorskich praw majątkowych musi być dokonane w formie pisemnej pod rygorem nieważności.
Czyli trzeba odpowiednio sformułować umowę.
Tak jest. Umowę z fotografem. Jeżeli mamy jakąś stałą ramową umowę z fotografem, to koniecznie tego typu postanowienia się powinny tam znaleźć. Podobnie, jeżeli mam agentów i ci agenci wykonują zdjęcia, no to jeżeli ja niczego nie ureguluję z umowach z nimi, to po zakończeniu współpracy może się nagle okazać, że taki agent powie, proszę bardzo, usuń te kilkaset fotografii, które masz w swoim portfolio na swoich stronach i jeszcze zażąda wynagrodzenia za korzystanie z jego owoców pracy. Prawda? Więc to znowu trzeba w umowach z agentami sobie uregulować. Nawet jeśli mamy pracownika, to co do zasady, pracownika w rozumieniu kodeksu pracy, to co do zasady istnieje takie pojęcie jak utwór pracowniczy.
Czyli jeżeli pracownik w zakresie swoich obowiązków ma wykonywanie fotografii nieruchomości, to wtedy pracodawca nabywa ich prawa do nich z chwilą ich przejęcia. No ale to musi być wpisane w zakres obowiązków takiego pracownika, jeżeli mamy tutaj stosunek pracy.
Mhm.
Więc to są kwestie, o których się bardzo rzadko pamięta.
Mhm.
I kolejny element. Mamy klienta, który do nas przychodzi, chce sprzedać nieruchomość, mówi, dobrze, to my wykonamy sesję zdjęciową. Nie wiecie co, ja już mam. I wysyła.
Mhm.
I my te zdjęcia wrzucamy sobie do internetu, prawda, drukujemy ulotki.
Tak, bardzo częsta praktyka.
Oczywiście, że tak. I co się nagle dzieje? Po 2 tygodniach zgłasza się do nas inny pośrednik, jakim prawem wykorzystujemy jego zdjęcia. Mówimy, ale jakie? No przecież to nie są twoje zdjęcia, my dostaliśmy od klienta. Tak, ale to są zdjęcia, które ja wcześniej wykonałem. I mamy problem. To my mamy problem, a nie klient, dlatego że nie odpowiada za naruszenie autorskich czy osobistych praw majątkowych ten, który przekazał, tylko ten, który wykorzystał, który upublicznił, prawda?
Oczywiście.
I mamy w tym momencie problem, z którym musimy się zmierzyć, mianowicie jak załagodzić problem z tym innym pośrednikiem. No więc znowu, jeżeli bierzemy, dostajemy jakiekolwiek materiały audiowizualne od klienta, to trzeba zabezpieczyć z nim w umowie sobie jego oświadczenie, że on jakiekolwiek prawa do nich posiada. No i w razie przypadku takiego, jakim przed chwilą powiedziałem, że on nam zrekompensuje poniesione koszty z tego tytułu, prawda? Więc to jest cały konglomerat kwestii, o których się zwykle nie pamięta. Robi się to na co dzień, natomiast mało kto ma świadomość tego, jakie konsekwencje problemu może to ze sobą nieść.
Mhm.
Można tego uniknąć, można to w bardzo prosty sposób zabezpieczyć, tylko trzeba po prostu wprowadzić sobie odpowiednie postanowienia do odpowiednich umów.
No, najważniejsza jest świadomość, prawda? A jak to wygląda u pośredników?
Oczywiście, że tak.
Jak Pan obserwuje w przeciągu ostatnich lat?
Prowadząc szkolenia, jeżeli pytam na sali, kto ma umowę zawartą z fotografem, no to raptem kilka osób podnosi ręce, prawda?
Mhm.
Wszyscy korzystają z usług, ale poprzestają na takim przekonaniu, że skoro wystawia mi fotograf fakturę i ja płacę, no to w takiej sytuacji jasne jest dla mnie, że te zdjęcia otrzymuję, prawda? No, oczywiście możemy rozmawiać o prawdopodobieństwie podniesienia takich roszczeń. No, teraz fotograf zwykle tych zdjęć przecież robi całe masy. No i to są, dokładnie, to jest jego praca, płacimy mu za nią.
No tak, i to jest jego praca. Tak.
Nie spodziewałem się pewnie, że fotograf nagle będzie masowo pozywać wszystkich pośredników za to, że używają zdjęć bez jakichkolwiek...
No bo by stracił pracę najnormalniej w świecie, tak?
Pewnie tak.
Nikt nie chciałby współpracować.
Ale jeśli dojdzie do jakiegoś konfliktu, najprostsza droga do nieszczęścia jest taka, kiedy pokłócimy się z agentem, który dla nas pracuje.
Mhm. Oczywiście.
On odejdzie z biura. Ja znam takie przypadki osobiście.
Mhm.
Kiedy agent odchodząc z biura powiedział, a teraz proszę bardzo zapłacić mi za wszystkie zdjęcia, które są wykorzystywane przez Was w ostatnim czasie i usunąć je ze wszystkich możliwych portali, na to przecież idzie w setki. Tak? Więc to są kwestie, które trzeba koniecznie sobie uregulować, żeby nie mieć tego problemu.
Skupmy się na pracy, skupmy się na świadczeniu usług pośrednictwa, a te kwestie powinniśmy sobie po prostu zabezpieczyć, żeby nie było z tym niepotrzebnych problemów na przyszłość.
Tym bardziej, że nie jest to skomplikowane, prawda? Wystarczy tylko mieć świadomość i jakby zabezpieczyć się.
Nie, to nie jest super skomplikowane. Nie, trzeba kilka umów, w zależności od tego, jak pracujemy, z kim pracujemy, trzeba po prostu odpowiednie postanowienia do tych umów dodać, one będą, powiedzmy, stałe, niezmienne i to jakby będziemy dzięki temu spać spokojnie.